Pamiętacie aktywistów, których wam pokazywałem, którzy się przykleili w Niemczech do płyty lotniskowej? Niestety grozi im amputacja rąk. Polscy ekolodzy pochwalili się w internecie filmikiem, jak 19 lipca w godzinach popołudniowych w ramach słusznego ekologicznego protestu oblali ekologiczną farbą budynek Ministerstwa Energetyki. A wszystko przez to, że nie zgodziło się ono na zaproponowany przez nich kompromis i całkowitą rezygnację z używania i kupowania paliw kopalnych. Myślę, że takie protesty nic nie wnoszą i nie tędy droga, bo to jest wandalizm, a uczestnicy protestu moim zdaniem powinni usuwać farbę na swój własny koszt. Tomasz Lis zaapelował, że jeszcze przed 1 października zwolennicy opozycji powinni mieć swój rozpoznawalny przez wszystkich i śpiewany przez wszystkich hymn. Hymn Obywatelskiej Rewolucji 2023. Były prezydent Lech Wałęsa pochwalił się swoją kąpielą w piwie. A wy jak tam śmiertelnicy, chociaż raz dziennie umyjecie się w zwykłej wodzie w te upały?